I will do my best to not fall to my death.
Lecimy.
Come on then, giddy up!
O!
Hold on, I'm gonna spin the cylinder.
Oho!
Kurwa XD.
Pożygamy się zaraz.
Co tu się robi?
O! A tu musimy wyskoczyć.
Make it up there? Free up the elevator so I can join you.
Lecimy.
Dobra.
Dropy. Ammo trzeba pozbierać. Na spokojnie.
Nie ma pośpiechu.
Yeesh, he got wedged in tight. No big deal though, they can't feel pain.
Aha, ten gość tutaj.
Just bash him out of there.
Nie wiem, coś z tymi FPS-ami jest nie tak w tej grze.
V tu smash. Palnąć go, czy nie?
Gotta punch that loader out of the elevator.
Ja go klepam. O.
Oh, these loaders bum me out.
Dobra.
No wonder Dahl took us over so easily. I need more soldiers.
Nie wiem.
Badasses. Like you.
Musiałbym jeszcze bardziej grafikę chyba zmniejszyć. Czekaj chwilę, zmniejszę tu grafikę, bo nie wytrzymam. Gdzie?
Tak, na razie jedziemy window.
Window. Dobra.
O, to są sklepy.
We made it.
Byś potrzebował.
All right, we just gotta get into a moonshot container. The creed of Hyperion shall not...
A nie.
After we kill this asshole!
Dobra. Oj, teraz już trochę lepiej jest. Sklepy? Czekaj, posprzedaję wszystko, co mam.
Czekaj, bo nas biją jeszcze.
Co to jest personal item?
That's twice you've saved my life. Now we just gotta... Oh, for what the auto shot control for damage.
Nie wiem, co to znaczy personal item.
Someone's gotta stay back and launch the pods manually.
Takie problemy.
That's just the newbie bit.
Nie wiem, sprzedałem to.
Terribly sorry. I've got a hearing problem when it comes to poor people.
Oho, fajnie mówię.
All right, new
Ach, jak tam sypało tylko.
Co tu mam zrobić z tym? Nie da się z tym nic zrobić.
I need you down on the moon. We gotta find that jamming signal and shut it down.
Get an moonshot.
Otherwise, we'll never get control of the moon base and we can kiss that vault goodbye.
Co to jest? Moonshot.
Oh, you're not tremendously daft, are you, darling?
Na razie gadają sobie.
No właśnie.
Claptrap nic nie mówi.
You're certain to die up here.
Ty mówisz coś w ogóle?
Yeah, you saved my life a couple of times.
Teraz nie, ale czasami tak.
I'm Besides, I'm a hero, baby. Self-sacrifice is part of the job.
Ej, tu jest bronka. Chodź tu.
O?
Tu.
Idę.
A.
Oh, good, a health machine.
O, dobry.
I had one put in here after a worker had an accident and lost his torso.
O, ten pistolet.
Better heal up before you trip down to the moon.
O, dwie strzałki do góry są.
<laughs> Might want to grab some ammo, too.
Też mam.
Biorę ten.
Supplies over here.
Zmieniam sobie od razu.
Ja sobie wezmę ten.
We need to get a moonshot container up here. Normally we'd load some supplies, but this time you're the cargo.
A nie, to ten jest lepszy. To czemu mi tak? Aha, bo mi porównuje ze snajperką, Boże. O, ten ma na przykład dwa. Teraz na przykład chciałbym to podmienić na to. O. O, jaki pistolecik fajny.
Okay, this container ought to do the trick.
Co? Gdzie tutaj? Nie wiem, co się dzieje w ogóle. <gasps> Zeskoczyłem tu.
Też idę.
Bo mnie rozjedzie to za chwilę.
Okej. O, what the fuck?
So get into it.
<laughs> Zabiło cię.
I don't blame you, Jack.
Dlaczego?
Bo się otwierało się.
Dangerously close to being
Dostałeś czachę.
See after you shut down that jamming signal.
No dobra, gra.
<laughs> To ja czekam. Ale dostałeś czachę. Ale to śmiesznie wyglądało.
Troszeczkę. Dobra. Jak tam wlazłeś?
Come on, hurry. We gotta get to Elpis and find that jamming signal.
Pół. O pół. Pół.
Gdzie?
O.
Close the container.
O.
Watch your limbs. Loading you into the delivery chamber. This is gonna be loud and slightly awesome.
Już tu jest. Tu.
You're telling me Jack, Handsome Jack, the guy who murdered my boyfriend, stayed behind on instinct?
Jack. O, już mam troszkę więcej FPS-ów. Jeszcze bym trochę pozmieniał, to by było jeszcze lepiej.
Whether his decision was heroic or purely strategic, I can't say.
O, Mordekaj tam był.
But if Jack hadn't
Gadał przez chwilę.
No.
been the plan to eject the pod, Helios.
Ale nie ma już tego Rohana, tego głównego.
Oho, Rolanda?
Czyli to Rolanda, czyli to jest po dwójce.
All right, we're ready to fire. Whenever you're ready, I'll shoot you to Concordia. It's the biggest town on Elpis.
Oho.
I know someone there who can help you find that jamming signal.
Nie, to jest przed. A, nie wiem. Według mnie przed tym. Przed dwójką pojedynce to jest.
No ale Roland zginął w dwójce.
O. Roland będzie pewnie. Tylko później.
Nie no, zginął. Właśnie teraz Murderer of my boyfriend.
Aha.
There he is! Open fire!
Open fire.
Oh, crap.
Co się dzieje tutaj?
Coś, jakieś działo.
O. Oho.
A to chyba nas wystrzelił po prostu.
Dobra.
Dachyl go tu atakuje.
Oho.
No, myśmy przelecieli.
Aśmy przelecieli. Dachl.
Dachyl,
Oho. Koliżanka. Co tu się dzieje? Ale akcja.
No. Nieźle.
<laughs>
Hello?
Hello.
Hello? Hello? Thought you might be salvage. Anyone not a robot is about to die. You
Oho.
To ja nie.
okay? Well, I can answer that.
To ty nie.
You're not okay. The second you open this door, all the oxygen is going to vent and all the non-robots in there are going to suffocate. It'll hurt a lot and your eyes will pop like grapes when the pressure differential gets too harsh.
Oho.
So, here's my plan.
Dobra.
When you're ready, open the door and follow me to my oxygen bubble. Sound good? Don't answer. Conserve your oxygen.
To lecimy.
Oho.
Janie.
Koleżanka.
Black Marketer.
O nie, powinno być white.
Over here.
O, ja umieram.
Tak.
A ty umierasz?
Nie. Ja jestem robotem.
Nie wytrzymam. Już cheating się uprawia tutaj. Dobrze granie
Prawda.
This way.
zaczęła.
Don't think about the grapes thing.
Jak się w ogóle odpala ten skill, ten ulti?
Na F albo... No tak, na F.
Here, I'll turn on this air dome generator so you can get a breather.
Oho, dobra. Podleczyłem się. O, już wyszedłem i znowu ginę. Ej, nie doskoczyłem tam. Nie wyskoczę tu. Naokoło. Ej, bo mam... Gdzie ona jest? Idziemy. Tu, dobra. Bo dawaj, bo ginę, byczku.
Nie. Pum, pum, pum.
O, dobra. Moje.
Dobra, jest.
Everybody good?
Nie potrzebowałem.
Nice to meet ya. I'm Janie Springs, junk dealer.
O, nie potrzebowałem.
Who are you?
Nie zostało potrzebowane.
Lady Hammerlock. I own a planet.
Nie było.
It's not a big deal.
Works for me. So what are you doing here?
Something about a jamming signal? I was paying effectively zero attention.
Gdzie nie ma?
A jamming signal? Haven't noticed anything like that. You might want to get to Concordia.
Idę zwiedzać.
Concordia.
There's a city run by a fella called the Mirror.
Zwiedzaj, ja gadam fabularnie tutaj.
Got to be somebody there who can help you. You'll need an
Koleżanką.
Pewnie.
O2 kit, Oz kits we call them, to survive the journey.
Się autko bierze.
I've got some broken ones stashed nearby, but I can repair them for you. Even if you ain't the breathing type, you'll be glad you've got an Oz kit.
Rewolwer. O lol, jaki fajny.
Head to these coordinates and clear the place out.
I acquired this device recently.
O nie! Odpaliłem ulti przez przypadek.
Dobrze.
Oh.
O, to są tarcze do kupienia.
Czekaj. A to tam muszę iść. W twoją stronę muszę. Tarczę? Kurde. Jesteś.
No dole. Tu.
A tu. A tu co tu jest? Aha. A, się tepić. O, tu się dzieje.
Hop, hop.
O, tarcze są.
Ja nie wiem, czy potrzebuję tarczy.
Ja mam 38 tysięcy, ty.
Naprawdę?
Aha.
Ja mam 300 pieniędzy. Kup mi tarczę tam z wyprzedaży.
Do sprzedaży?
Turns out I'm pretty one.
Jak ją rzucić? Czekaj.
G? Nie.
What to sell, what to keep.
A, jakoś się rzuca.
Drop Q.
O, jest, rzeczywiście. Fajnie, dzięki.
Ja muszę posprzedawać te rzeczy.
Tak, to. To. A czekaj. Czekaj, czekaj chwilę. Da się to odpalić? O! Hello, dear sister. Słyszysz Hammerlocka?
Mhm, tak?
To jest moja ta. To, co sprzedałeś.
No. To pewnie jest w dodatku coś.
Posłucham se Hammerlocka i lecimy dalej.
Pick up all kit. Możemy iść w sumie.
Nie, bo ja słucham Hammerlocka.
A ty masz już tą maskę?
Nie mam, nie mam. Skąd mam?
No.
A czekaj, bo ja czekam, aż on się wygada.
Dobra. To.
A ty w sumie możesz biegać se tam.
Tak, tylko ja ci powiem, gdzie są jakieś takie miejsca, gdzie można oddychać. Tu koło mnie w sumie na górze jest.
Ale nie, bo to mnie aż tak, wiesz, nie zabija mnie aż tak bardzo. Dobra, Hammerlock, dobra, lecimy.
Okej.
Biegnę. Weź to to.
Na razie ci nie zabije jakoś bardzo. Tak, tak.
Tu jest miejsce chyba. Te takie z ziemi, co lecą. Będzie to?
Tak, to będzie to?
Właśnie wchodzę w to. Tak, to jest dobre.
A spróbuj skoczyć na tym.
To jest tlen. To jest tlen.
Okej. Okej, okej. Nie wiem, czy to nie podskakuje się na tym wyżej.
Nie.
A nie. A co tu jest?
To tlen daje.
O, nie da się tu wejść.
Patrzę też. Że ty nie możesz.
No.
Ej, coś mnie bije. Kragon.
Co to?
Skagi. Tutejsze.
Tutaj jeszcze maluszki. Palą się, jak się je zabije. O, jaki duży.
Ale to celne widzę.
Dobra, mamy ich. O, więcej. No pieniądze mam przy sobie.
Nie wiem, jak działa moje ulti.
No, odpal se.
Paliłem, nie wiem co. A ono atakuje. Jak trzymam F.
That building used to be in one
Aha.
Jak...
piece and not lava adjacent. Till the crackening, anyway.
Ej, czekaj, bo ja ginę. Co jest? Powietrze mi coś.
Zabijam, zabijam.
Oh, I forgot I locked it. Whoops. Just punch off the locks with your meat hunks. That's moon for hands.
No i tak. O, nie mogę. Need assistance.
Zatłukłem.
Tu jeszcze jeden.
Z ogonu biją.
Tak, gdzie mamy iść? Tutaj? Tak, tutaj. Go to smash. I tutaj.
Mhm.
A, jeszcze z tyłu gdzieś.
Teraz.
Nie, jeszcze inne miejsce mamy.
A, racja.
Doctor feels good. Nie tędy trzeba przejść. A, zaraz F-kę odpalam.
Tu na górę można wejść.
Wiem, tylko idę do tlenu.
Dobra. Tu smoczki są.
A, idziemy na górę. O, smoczek jest. Level up.
Dobra. Dingło.
Ale śmiesznie się.
Będziesz ginął.
Tylko na razie.
No dodam sobie punkt.
Też sobie dodam punkt. Właśnie nie mogę.
A, dobra, wait, bo tutaj się trzeba zastanowić nad tym, co robimy.
To może... No właśnie, to w jakimś bezpiecznym miejscu.
Tak.
Ja, bo jestem na górze. Wyżej chyba trzeba iść. Nie
No, ja też tu idę.
wiem, ta snajperka jakoś... O nie, odpaliłem ulti przez przypadek. No i co?
Jakieś śnieżne rzeczy się dzieją.
To gdzieś niżej. Tu, a to tu chyba. O. To teraz ammo mi dajcie.
Mhm.
Dobra. Ale gdzie? Niżej pokazuje.
Jeszcze niżej? Tutaj jest jakieś wejście? Nie ma.
Jesteś? Dobra, zeskoczyłem na dół.
No chodzę, szukam.
I tu jestem gdzieś.
Dobra.
Ej, no i jesteśmy tu, gdzie byliśmy. Aha, dobra, jesteśmy idiotami, Jakub. Na górze jest ten.
Jeszcze locki są?
No. Nad tymi lockami, co były tutaj. Są jeszcze dwa. O! <laughs> Uprzedziłeś mnie.
Okej. Dobra.
Could you kill all those baddies for me too? Not excited about being walled again.
Pistolecik jest, jakbyś chciał. Aż sobie porównam.
Ale tylko postrzelam jeszcze tych gości tutaj.
Dobra, wziąłem ten pistolet.
Weź sobie, weź.
Co tu się dzieje? Aha, tu walka jest. Gdzie ty strzelasz w ogóle? Dobra.
Już była walka.
Aha. To minęło z walką.
Ja mam jakiś karabin. Ale w sensie taki zwykły karabin.
Voila! One Ozkit. Great for breathing, jumping, or slamming
Wezmę go sobie zamiast tego UMP.
Broń!
enemies.
Musimy tam doskoczyć, Jakub.
To repay me for saving your life, you're going to eat someone else's.
Czekaj, jaki jest skok? Taki. To doskoczę tam.
His name's Deadlift.
Lecę.
He's nearby and he's an asshole. He's also got something I'll need to get us into Concordia.
Skrzynka z bronią tu jest.
Już tu jestem.
<gasps> Karabinki.
You cleared the place out?
O, karabin.
I'm coming down.
Nawet
Może ja bym
Just give the broken Ozkit to me and I'll repair it for you.
fajniejszy niż te, co mam. Też któryś?
No, sprzedaż, wiesz, obydwa.
No to ja sobie strzelam nawet z jakiegoś.
A ja nie chcę. Chcę sprzedawać rzeczy, bo ty masz mniej kasy, nie?
No tak.
Hold Z to inspect.
Tak, mam 7.
Inspektujecie. O, jakie karabinki.
Dobra, ej, czekaj, bo teraz jest problem taki, żeby doskoczyć z powrotem tam.
Professional.
Dobra, nie ma problemu jednak. Grawitacja tutaj.
Ten ma fajny karabin.
O, tu ziomek jest, siema. Ziomkowa.
Damn grease on everything.
Oho.
Deadlift leads a band of scavengers,
O,
Co to?
scavs. They used to raid the old Dahl dig site.
dostaliśmy jakiś ten.
Colonel Zarpedon imprisoned them, but they escaped and Dahl's digging truck to the moon.
To... No jak to się nazywało? Item taki.
Achievement.
Zarpedon?
Nie, item się dostaje.
That's a poet.
Oskit dostajesz.
Anyway, he's got the
Też dostałeś pewnie.
Aha.
Digistruct key for my Zuni stations.
Co on robi? Aha, o jest, tak, O2.
I need you to help me make some inspirational posters.
A czekaj, bo teraz misję się wybiera, nie?
Ciekawe.
Jak mamy dwie.
My accent throw you off? I meant to say,
Tak, możesz wybrać, jak chcesz.
Mamy trzy nawet, mamy misję.
y'all to help me fix up some inspirational posters, y'all.
To najmniejszy level dajmy. Dajmy takie, które nie są fabularne.
Donuts, cowboys, homophobia.
Ja robię pierwsze boczne. Oj, tu jest snajperka do wygrania.
I felt like that. Hey, I got bored one day and started writing children's books.
Robimy to.
Ja sobie zobaczę tak szybko jeszcze, co sobie dodać.
Robimy to jak. Jest właśnie skille.
You could totally
Skille, skille. Tak. Też.
Mhm.
Dobra, co tu mamy? Tu mamy co? Critical hit, I'm sped. To będzie chyba, to będzie dobre. To będzie pewnie na pistolet. A nie, tu jest na tego. Na ulti sfokusowane, to nie chcemy. Tu jest na co? Master Gun jakiś. Master Reload Speed. Nie no, myślę, że w zielone idę. Łowcę. Teraz tak, Bullet Speed, Magazine Size albo Critical Hit Damage, I'm Speed, to idziemy.
If you need to find me, I'll be back at my camp.
Mhm.
A, mam jakieś te do rozdania, tak. Dobra. Dobra, czekaj chwilę. Okej. Dobra. Lecimy, Jakub, Eco Story trzeba podnieść. Jakub Eco Story.
Dobra, to jeszcze dosłownie moment.
Dobra, luzik, luzik, ja patrzę, gdzie to jest. To jest tam. Oj, coś mnie ataku. Co mnie bije? Liczę stąd, tu. Dobra, ja się tu rozgrzewam.
Ten. Dobra. O, u mnie jest jeden.
<laughs> Widzę, już cię obroniłem cię.
O nie. To chcę.
Powleciały tu. Jezu Chryste, Panie.
Ten pierwszy inny.
Weź coś zrób, Jakub. Coś się dzieje, za dużo tych byczków jest. O, karabinek poleciał tutaj. Coś pingować? Nie da się.
Tak?
To jest
O, ładny. Fajny, czekaj, wezmę sobie. A to jest...
Weź se.
A wiem, co jest Torgue. Wiem, o co chodzi z nim.
Się da rozwalić? Pewnie, że się da. Jeszcze. <gasps> Co to jest? Oksygen kanister. Ale jajca.
To pozbieraj sobie, no.
Oxygen canister. Dobra, lecimy. Pick up Eco Story.
Piku piko.
Pico.
To jest oksygen kanister.
Też są. O, tu coś zielonego poleciało. Pistolet zielony. Możesz sobie wziąć jak tu.
O, to chętnie.
Oksygeny tu są same. O dwa. A teraz mam oxygen canister i mam ten. Nie tracę życia, tylko tracę tlen. Mam trzecią tą. No, trzeci pasek. Tlen z tlenem.
Tak, ja też mam, ale on mnie nie spada.
O. Nie, niestety spada. Gdzieś, czekaj, tutaj coś jest. Pod tym gdzieś, jak tutaj. Aha.
Chyba tutaj, bokiem.
I co teraz? Jakby ja tu spadnę, w locie to złapię? To trzeba zestrzelić. Nie, to trzeba w locie złapać. Czekaj, lecę. Czekaj.
Tutaj można spaść na dół chyba.
Once upon a time, there was this moon.
Złapałem.
Dobra.
Then some military dudes came and started mining. They delved all deep and greedy and crap.
House smash. Aha, wow.
Moon cracked open, people died, no one lived happily
Co się stało? O.
Skoczyłem do góry.
ever after. Finn, what do you think?
Oh, you were serious?
Oh.
That's you wrote that. Oh, well, brilliant.
O, znalazłem znajdźkę.
Jak on?
I'll take it under advisement.
Symbol, nie wyskoczyło ci? Progress update.
I think there might be another one in my old camp.
Tu jestem na górze.
It got overrun by
Tu jest znajdźka.
To ja idę tam.
some Kraggons, killed my...
Idę do ciebie.
Możesz sobie... O, lecą teraz.
They killed her.
Tu widzisz? Znajdźka. Na ziemi.
No tak.
Co jest?
No jesteśmy atakowani. Śmieszne dźwięki są tutaj, są takie przytłumione.
No, no, no. O. Dobra. Wracamy. Dobra, tu jest ten. Gdzie to trzeba? O, tutaj, dobra. Full. Okay. O, tu jest coś. Tu jest ammo. Tutaj mamy Eco Story.
There once was a Kraggon named Flamey who jumped out of the crack and bit Janie.
Jako device.
She blew off its face.
Szkoda, że nie ma polskiego języka w tej grze.
Now there's no trace of the Kraggon who dared such cockamamie. Well,
Szkoda.
Let's call that a slight improvement.
Szkoda. Dobra, jestem. Idziemy, czego szukamy? Aha, oj, jakieś bossa będziemy zabijać, Jakub. Chodź, gotowy?
Na Flamie'ego.
Ready? O, leci.
Oto on.
O kurde. Dobra, no to snajperka to jest gówno tutaj.
Ła.
No,
Co to jest?
nie wiem. Don't shot, melee, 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 melee.
Co ja robię?
Jakieś melee mam.
To ja.
vengeance.
Co ty zrobiłeś? Melee, melee, melee?
Baby Kraggon goes on an adventure.
Tak.
Baby Kraggon crawled out of the crack with his mum, Flamey.
Ale czupuję.
They saw Strange two-legged creatures and thought they must be food.
Próbowani.
So baby Kragan and his mum raided the camp.
Nie, ta snajperka jest na razie strasznie powoli przeładowywuje.
Flamey tore a two-legger up pretty bad,
Snajpera.
Mhm.
and baby Kragan killed another one.
Dobra, idziemy odnieść misję.
Then baby Kragan ran away like a little stupid piece of shit. That one must be corrupted or something, I don't know. Bring those back while I write another one about how you killed an evil fire monster.
Stupid piece of shit. Idziemy.
No need. I've got a cadre of biographers in deep orbit out I appreciate the thought, though.
Na razie się spoko zapowiadam.
Mhm.
Czekaj, gdzie jest ta babka? Gdzieś była. Na dole? Na dole jest. Dobry.
I hate crap.
Dawaj snajperę.
Some publishers are interested, but only if I cut out the
<gasps> Snajpera.
In the face.
parts.
Ja przeglądam snajpera.
Snajpera?
Porównujemy.
A jak chcesz.
Damage mniejszy, celność wyższy, ale fire rate jest niższy.
Jaki masz damage?
61 mam aktualnie na snajperce.
Would love to but
46 dostałem.
Tu mam 4.
Ale z elektrycznością.
O, widzisz.
Rzucę ci, bo może się przyda na tarczę.
Ja mam dwie bronie, dwa pistolety, jak chcesz, mogę ci wyrzucić. Chcesz? To nie wiem, w jakim stanie są.
No dobra.
O. W sumie? Ta snajpereczka? A bo ta też jest, ale ta ma, ta twoja ma boost jeszcze 120% critical hit damage.
Można pistolet nie fajnie. Ten z dachu jest spoko.
Dobra, ja sobie przetestuję sobie twoją snajperkę.
No. No.
O, jaka, patrz, jaka ładna.
No ona może mieć fajny damage właśnie taki dodatkowy.
O, czekaj, dobra, bo teraz questy trzeba wybrać. Robimy boczny, nie główny, czyli ten robimy. To robimy. O, czekaj. A tu jeszcze jest ta. Są tu misje? Nieaktywna chyba.
Tak aktywny.
Dobra, Jakub, bo jest misja. Chyba, że na razie... A czekaj, sprzedaj się.
Idę. Czekaj, sprzedam się jeszcze.
Sprzedaj się. Pewnie.
Sprzedam się, no. O, fajniutko.
Sprzedaj się? A czekaj, ja się też w sumie sprzedam.
Mhm.
Ale czekaj, sprzedam... Nie sprzedam tego. Tą snajperkę sobie jeszcze zostawię.
9 stówek mam.
5 stówek, no. Dobra, lecimy. Tutaj mamy jakiś... Robimy na razie boczne misje robimy.
Robot zaraz.
Pierwsze.
Okej.
Trzeba tędy, trzeba przelecieć. Będziemy testować snajperkę. Do góry. O tutaj. Dobra. Gdzie tutaj? Gdzieś tam wyżej.
Do jump padu trzeba iść.
Czyli trzeba iść tędy. O właśnie, tu.
To jedzie na górę?
No na górę, na górę.
Aha, to się idzie na górę, dobra.
No i tu jest jump.
I've set up a bunch of cameras at the apex of your jump. I just need you to get airborne and say something inspirational.
No.
I'm not quite getting,
Sorry.
Ej, patrzcie!
Say something inspirational, y'all.
Pana to. Request sent to Jakub.
Let Legendaries are a girl's best friend.
Co to jest?
Do trade'u, możemy się trade'ować.
All right, cool. This time, I'll
O, możemy.
O.
find a couple of targets. Try to shoot them before you land and it'll make for an even
Aha, ja ci mogę zaoferować coś? Jak to kurwa działa?
No ja tobie też, no.
better close-up. And say something inspirational again.
A nie mogę tego ci dać. Co bym ci chciał dać? Dobra, wyłączyłeś. Czekaj.
A, wyłączyłem.
Skaczę. To skacz. A, shot. Nie, jak to? Shot left object. Gdzie mam strzelić? O, wyrzuciło mnie do góry. I co teraz? Aha, wekczy. A kaczki trzeba zestrzelić.
Almost. Got a
<laughs>
Aha.
blast worth of targets. Let's try again.
Money can't buy love, but it
Strzeliłeś?
Mam.
Dobra.
can buy an awful lot of weapons training.
Ja <laughs> nie wiem, o co chodzi.
Ale ten jump pad sobie tak nie działa pod kulą.
Big finale time. Get into the air, then slam down on that pressure pad by crouching.
Ej, czekaj, bo umieram. Dajcie mi.